SZMYD Mateusz, BKS Gorzów, narożnik niebieski, Paczuski Radosław, PKS Radość. Sędzią ringowym tego pojedynku jest pan Andrzej Lewandowski. I za moment rozpoczniemy kolejny pojedynek.
Ring wolny starcie pierwszym.
Obydwaj mocno skupieni, przyczajeni. SZMYD Mateusz, pełen wiary w siłę swoich ciosów, rozpoczął zdecydowanym atakiem. No widać, że drzemie wielka siła w tych pięściach. Czaruje rotacjami swojego przeciwnika. Reprezentant klubu BKS Gorzów. No, myślę, że nie w ten sposób. Trener mówił, aby boksować. Szybki lewy prosty. Szmyda trafia celu, ale już kolejna akcja zblokowana przez Paczuskiego. No przymierza się naprawdę do zadania silnego prawego prostego Szmyd, ale jak do tej pory nie może dobrze wycelować.
No bardzo ładne lewe dwa proste w wykonaniu Szmyda. Koniec pierwszej rundy. I myślę, że uzasadnione pretensje w narożniku czerwonym, dlatego że Szmyd po prostu zbyt siłowo podchodzi do pojedynku. Na większym luzie na pewno lepiej by wyglądały te boksy w wykonaniu reprezentanta BKS-u Gorzów.
Ring wolny, starcie drugie.
I drugie starcie. No teraz prawy sierp i kolejny prawy, bardzo silne uderzenie. To co mówiłem, naprawdę wielkie. No nie może na wznak zawodnik leżeć, naprawdę, gdzie jest lekarz? Na boku, o właśnie w ten sposób. To co mówiłem, potężny prawy sierpowy, szeroki, skosił reprezentanta PKS-u Radość. Interwencja służb medycznych. No są to jeszcze momencik powinien zawodnik leżeć w tej pozycji. No troszkę taka jakaś bierna postawa służb medycznych. Nie wiem, czy pan doktor się wystraszył, czy po prostu, no na miły Bóg. Niechże ci ludzie zajmą się tym zawodnikiem, a No proszę mi wybaczyć moje tutaj podenerwowanie, ale więcej, prawda, tutaj trenerzy i sam sanitariusz służb medycznych udziela pomocy zawodnikowi niż pan doktor. No naprawdę nie rozumiem troszeczkę tutaj postawy lekarza, który naprawdę no, czuje strach w oczach. No nie można tak, nie można tak. Lekarz musi jednak przejąć inicjatywę i zacznijmy coś działać. No jeszcze głupie uśmiechy na twarzy lekarza, naprawdę nie rozumiem tego. Jest to poważna sprawa, gdzie zawodnik naprawdę, no tutaj, panie doktorze, ten człowiek naprawdę wymaga pomocy. Pan doktor dopiero teraz zdecydował się podejść naprawdę blisko lekarza, blisko zawodnika i no nie można w ten sposób, nie można, szanowni państwo, w ten sposób. Państwo widzą, no jeszcze rączki do kieszeni. Uważam, bardzo dobra postawa tutaj sędziego ringowego. Stop, raz, dwa, KO i po prostu oddaję zawodnika w ręce lekarza. No niestety chyba więcej bym mógł tutaj zadziałać w temacie pomocy poszkodowanemu. Jakiś naprawdę człowiek, który trochę zna się na medycynie,
Na skutek KO w drugiej rundzie zwyciężył Mateusz SZMYD, BKS Gorzów. W następnej walce spotkają się Sebastian Rachut, Zagłębie Konin i Arkadiusz Szwedowicz, Skorpion Szczecin.
No tutaj,
Walkę w ringu poprowadzi Sławomir Kozłowski, na punkty Tadeusz Gradzik, Rafał Kowar, Sławomir Lisowski.
no powiem szczerze i otwarcie, jestem zniesmaczony.
Waldemar Porządny.